Tak, postanowiłam zmienić nazwisko. Ostatnio był taniec z dzieckiem i nawet teraz wypożyczając to dziecko oddawałam i pani Wanda mówi, ale zamieszanie jest z tego powodu.
Jak wyglądała wasza współpraca przez lata z dyrektorem Englertem? Potrafił opieprzyć?
Bardzo długo próbowałam grać w filmach i w serialach, ale jakoś mi się nie udawało. Ja jestem prorodzinna, jestem promałżeńska. Ja wszystkich namawiam do małżeństwa, do dzieci.
Tak.
Ja jestem aktorką Teatru Narodowego, ale nie mam takiego, jestem aktorką Teatru Narodowego, bo też Teatr Narodowy ma swoje plusy i minusy. Tak jak powstała Profilerka, więc mówię, że to nie jest serial dla Warszawy. Jeżeli ktoś ma potrzebę celebrowania i wyjścia do teatru i się ubrać, proszę bardzo. A jeżeli ktoś po prostu to traktuje, że miałem cały dzień, kurde, a dzisiaj poszedłbym do teatru tak jak do kina, to też świetne. Ja jestem takim w rodzinie takim, nie że dziwadłem, ale że poszło w jakąś dziwną stronę, gra, ale z czym to się wiąże, to do końca nie wiedzą. Dla mnie człowiek, który kompletnie nie tańczy i przychodzi do tańca z gwiazdami, temu się dziwię. Lubisz siebie oglądać?
Mhm. Czy ja lubię siebie oglądać?
Lubisz, no?
Bardzo ciekawe pytanie.